Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy w końcu do studia Juana, tak? Świątyni. Dokładnie nie widzieliśmy do świątyni studia. Nieważne, w każdym razie długo nie robiliśmy muzyki, no i trzeba zacząć robić muzykę od początku. No ja, muzykę, bo ja będę wseknie nagrywał. Karina, Karina, ale ty. No właśnie, mieliśmy robić dobrą muzykę, a ty nie masz słuchu. Ale ja będę nagrywać ten. Nie, ty, Wielka, też się nie nadajesz do tego. Ty może rzeczywiście masz słuch i w ogóle, Mam. ale problem masz z fazą, więc ci nie przebijesz. Dobra, dobrze, żartowałem. Wiolka, żartowałem. Nie denerwuj się. W każdym razie, jeśli Ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku. Zostaw tam na dole i dąż. Do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że dołączysz do naszego kanału, żeby być po prostu na bieżąco. Bo już od 180 dni dodajemy daily. Filmy pojawiają się tutaj codziennie o 15.30. No i cóż, może Ty, Mariuszku, coś nagrasz? Ja chciałbym nagrać Disa. Disa? Miałeś już jedną próbę, niestety się poddałeś, ponieważ Płaśnie. jesteś leż Prawdopodobnie się wystraszył no, Dobrze, tak. nieważne, idziemy do studia no, tak, Juana, zobaczymy jego nową świątynię, mam nadzieję, że, że jest piękna i tak, ja jak, tak, jak, jak, tak jak to opisywał, bo tak, tak mu głos drż, drżał, jak do mnie mówił tak. tak jak tobie teraz Nie, tak, on mówi tak, tak tobie. Kamerzysta, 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 ja musisz zobaczyć moją nową świątynię To ja zobaczymy jego doczekać. nową świątynię Chodź, chodź, chodź Ale tu, tu świeżo tak, nie? No, ale ci nowa no, nie, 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 jesteśmy nie, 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 Już nie, a My obecnie, jesteśmy to? nie, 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 to, to nie, jest piwnicy, tak? Można wejść? Uuhu, uuhu, ale studio. Elegancko, tutaj można... Witam hey, Was no, serdecznie, jak ja się dawno Was nie hey, spodziewałem. No, no! Hey, może rzekł, że się nawet wystęskiłem no? Ty, ale powiem Ci, żeś że odpicował tą swoją świątynię. Był bardzo miło. Cześć. Że... Witam Ciebie, bardzo Fanik. Inaczej, inaczej. Witam, jest. Cześć. Zdecydowanie. Nowa, nowa świątynia, e... nowy ja. Patrz, jaka piękna muzyka. Ale znowuło. gdzie masz swój kubraczek? Mówię, nowy ja. Nie ma już więcej szat, nie będzie. Po prostu czas zrzucić starą. Brzemię? Starą skórę. Ale brzemię to było dla Ciebie, czy, czy nie? To było brzemię. Brzemię tam Dobrze, e, oprowadzisz nas? Mówię że wyglądasz naprawdę bardzo fajnie, nie? Macie Taki klimat fajnie. jest, tropikalny, Głośniki, fajnie. Słyszycie? To są najdroższe głośniki. Najdroższe. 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 Najlepsze. Widzisz tamty najdroższe. Dobrze, e, oprowadzisz mnie? Tak, zapraszam. To jest skrzynia. To jest skrzynia. A co, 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 co w tej skrzyni A trzymasz? To się otwiera? Tak, otwiera się. Ale możecie tego nie ogarnąć, bo to jest to, to trudne, dobra. To macie rośliny, zwiezione z Chin. Z Chin? To są rośliny zwiezione z Afryki. To prawdziwa? Oczywiście. prawdziwa, no nie to jest? Tutaj to jest Patryk Patryk? Patryk. Ale Patryk nie żyje. Wiem, ale pomagam. To nie jest Patryk. Zapraszam. Patrick, on chyba ma inaczej na imię. Tutaj macie miejsce, w no którym tak nagrywam swoje wokale. No powiem ci, że konkret, nie? Dziękuję, bardzo Ile za to dałeś? Nie, z 400 tysięcy. Ile? Z 400. Wow. Powiem, że bardzo ładnie to wygląda. Fajne światła, tylko tutaj jest za ciemno, nie? Jest nie, ja sobie już po, po, po zwiększyłem sobie i, I, są, i tak. jest, jest pięknie. I tutaj, Fajnie proszę stycznie. bardzo, zapraszam Was dalej. Tutaj macie miejsce, w którym. Fajnie, Karinka, nie? Nie potrafię Super. śpiewać, żartowałem. E, Karina! Nie, nie potrafią... O, Karina, zapraszam! Już jest. Okay. I ostatnie pomieszczenie, w którym przebywam czas, jak myślę. Oka, już na coś dla jak nie będziesz tu z tym w wodzie wygodnie? O, twoje ulubione, tak? Y -prze Przepis przepyszne Dobra, to ja może od razu już sobie umyję rączki, elegancko, żeby to to, mi nie było... No tak, tak? tak? weź tutaj bachcie. Dobrze. Ja może rączki już Dobrze. umyję. Dwie nie wam wystarczą? No cóż? stać? Nie co nagrasz nic, nic nie nagrasz dzisiaj. Najważniejsze, nie, nie muszę ci powiedzieć, że słyszałem o tym, że trzeba rozmawiać z roślinami, dlatego codziennie przychodzę tu o 7 rano, aby porozmawiać. To jest Ilona, Magdalena. Ja, ja myślałem, że on już jest normalny, ale jednak, jednak nie do końca. jest Ilona. Ładny zapach. O, no, masz koleżankę, z którą się dogadasz na pewno. Na tym samym tak. poziomie jest... A gadasz czasem tak? z tym ptakiem? O, on To jest pan, Więc miejscu, że to jest Kamil. Zapomniałeś się nie, na swoje... Nie, to był by... go, ale spadł. dobra. E, Słuchaj, Juan. Jest taka sprawa do ciebie, bo Karinka ogólnie chciała nagrać, nagrać piosenkę, chciała spróbować i. Czyli to jest jakby cel waszej wizyty? Nie. Celem wizyty jest to, że ja muszę po prostu nagrać jeszcze piosenkę. A przy okazji po prostu przyprowadziłem ci Karinkę, która również chciała zrealizować. Zapłacę odpowiednio, zapłacę odpowiednio. Kasa, kasa. I to rzekłem u ciebie, z tego co pamiętam, to tak. Pół na pół. Nie wiem, bo jak zauważyłeś, staram się panować nad tym emocjami Może i nie, nie obrażać nikogo, ale. No ja ćwiczyłam, bo to było. Dobra, Karina, to jeden dźwięk poproszę. Taki Obojętnie C4. 4. A jaki to jest C4? Wystarczy. wystarczy. Jak? Wystarczy. Ja nawet nie zaczęłam! Ale przecież ona nawet nic I nie Ja rozumiem, się... rozumiem, że to jest Twoja dziewczyna i żeby się kochacie, ale ja mam dużo pracy i nie będę taki wiecie... Juan żeby... wrócił, Juan wrócił. tak? Ale co, wrócił. Co? Ale co ty robisz? Ale co ty robisz? Ja mam nie mam no ale no prawda, muzyce, jest a taka. 4 ona mi, a i to jeszcze takie z wibra ciężkie. Jezu, bezczosowe. Czy ty się znasz na muzyce? Ale daj i Nie no. Nie no, ja wiem, że Karinka, Karinką, ale wysmukł, chociaż dacie jakiśkolwiek. E, może wers, chociaż ze śpiewaniem. No teraz, tak? problemem nie jest. Dobra, masz ja rację, nie, wiem, nie, dajmy, nie dajemy szansy Karince, Karinka. E... Dodamy szansę. Wielka, nie, tobie nie damy szans! Karinka, tobie też chyba nie damy szans. Jest bezczelne, bo Wejdź stąd, proszę yeah. cię, no proszę! Yes. Już nie mam na tej siły! Przyszliście, znowu mi to robicie, bajze! Uspokój się, chłam się uspokój, się uspokój, wejdź stąd! proszę. możecie stąd wyjść. To, nie, to nie, nie ma sensu. By... Nie wiem, pan. Nie, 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 by... nie będę, no słuchajcie, nie ja mam chcę. dużo pracy. Dobrze, ja mam dużo pracy, ja bym chciał popracować. Dobra, dobra. Karinka, nie wiem, no może... Dobra. No, Wy... dobra Widzimy chciałby? się po prostu. Widzimy się później, okej? Ale słyszysz, to może weź i z nią, zawiesisz tak. ją. Dobrze, nie nie, nie, nie pójdzie sama. Ale to co, zostawicie ją samą? Nie. Ale wy się zachowujecie, ale wy się nie zachowujecie się w ogóle, przynosicie wstyd w ogóle nam. E, nie zapycie. no, pan troszeczkę niemiło, to nie, to tu... nie, jednak jest moja dziewczyna, no ja rozumiem, no, że... Ale no słyszałeś no, Przez byłem u ciebie, pamiętasz. W ogóle ja jestem, strasznie staram się być opanowany i tak dalej, jak tutaj siedzę teraz, dużo, ale też jestem poza tym miejscem, to mi łapie, wiesz, jakby zaczynam rozumieć, praktykuję, Medytuje, tak, tak. Rozumiesz ludzi. E, Juan powoli zaczyna rozumieć ludzi i się uczy, to jest jego nowa no wiedza. No dobra, co tam będziemy dzisiaj robić? Piosenkę nagrywać. Jaką? Czekaj, ja, ja muszę chwilę odpocząć, bo wyrzuciłeś chwilą moją dziewczynę i to się. musimy trochę opłonąć. to, odpocząć. Odpocząć. to, na to nasem może tam, wiesz, pokupować. Co? No. Nie, musimy, musimy chwilę opłonąć, bo to nie jest codzienna sytuacja. mamy na 8 godzin, to nie wiesz nie jest dla nas takie normalne, że, że wyrzucasz kogoś od nas ze składu, nie? No dobra, daj. Wcale, sale, w sale mnie nie. nie, nie dobra nieważne. Kwestia. Słuchaj, jest ja wiem, że z karynki nie zrobisz gwiazdy, ale ze mnie Ale co ty, ty tu jeszcze gwiazdy? robisz? Ale jakby nie dotyka. Przepraszam. Jesz, jeszcze raz, jeszcze raz. Co ty chcesz? Ale żebyś ze mnie gwiazdy. Ja umiem śpiewać. Mówię... Wielka, prosiłem Ech, cię. Cicho, prosiłem no? cię, nie wpieprzaj się. Nie, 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 przyje... nie, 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 nie poczekaj, chwila. Nie, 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 poczaj, sekundka, sekundka. Chcesz? Tak. Dawaj, chodź. Naprawdę? No to chodź, no no, to Poczekaj, miejsce. Wiesz w końcu z normalnie, chociaż jeden normalny. No i zobacz, spokojnie. cię, żebyś się nie wpieprzała. Ale widzisz, oni jest mikrofon, No to pomy problem z głowy. 我说啥？ Ej, ale chyba ona nie będzie nam teraz cały czas tak pukać. Przyjechaliśmy robić muzykę, a ona będzie nam przeszkadzać, tak? To nie był chłan, najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł. Ćwicz! Nie, no ja nie mam zamiaru jej wysłuchać. Ja też nie mam zamiaru jej wysłuchać. A... Nie te drzwi zamknąłeś. Nie te drzwi, ja myślałem, że ty zamkniesz ją w łazience Dobrze, słuchaj, ona jest głupia, więc ona wszystko łyknie Powiedz jej, żeby poszła do sklepu, uci popicie i... i. I będzie mogła nagrywać. I ona tu jak... a potem ją po prostu nie wpuścimy do studia. Ale my jesteśmy chamstwie. Żartowałem, aha, ty, a mogłabyś wpuścić do sklepu? Po wodę. E ale, ale ja nam no, się chcę. Ja, no po nam, bo, nie, powody nam Chcesz bez wody? Te, bo to bez wody nie pójdzie. A mam, energetykę Nie, nie, woda. Nie, jest a to jest. Ale to nie starczy, za jest mało stara. jest. Stara. Wydaje mi się, Wiola, że powinnaś pójść, bo on, y, nam się bardzo cypić. A jeżeli chcesz zostać gwiazdą, no to, to musisz pójść. No. no niestety, takie są wyrzeczenia. Czekamy na ciebie, no. y, ale uwiń no, się szybko. Idź, tylko masz 5 minut, nie? Bo my już chcemy nagrywać. Szybciutko, Wiola. Y, ja chcę wodę kokosową. Coś jeszcze? Nic. Nie Juan nie też, to chce to też chce ruchu. jakieś e, wody winogronową, chłance Idź, proszę A ja chcę wodę, wodę koktajlową, czupaczucową, e, kremową Ale nie ma takiej Dobra No wydaje mi się, że ten, że już jej e, nie, nie wpuścimy No, to mamy spokój Drzwi zamknięte, zostaniecie z mną na zawsze Haha ha, ha, ha No, powiem wam, że, że studio Juana jest naprawdę konkretne Zaraz zaczynamy nagrywać piosenkę do mnie Nie wiem po co dreszczu tutaj jesteś e, No ale dobra e, Zaraz zaczynamy nagrywać piosenkę Dobra, udawajcie, że nas nie ma Udawaj, że nas nie ma. Udawaj, że nas nie ma. Cicho. Udawajcie, udawajcie, że nas nie ma. Ale wstyd. Ale wstyd. Co na serem myślała, że gwiazdą zostanie? Jak ktoś nie chce kogoś wpuścić, to odpuszcza, a ona zaraz rozwali klamkę i zaraz rozwali drzwi. Dobra. Jaka nawiedzona, jaka nawiedzona w ogóle. Słyszałeś co ona powiedziała? No, bo z takiej dzielnicy i takie wychowanie no przez. W domu się z... mówi, tak? E, u nas w domu się nie mówi, ale u niej w domu kiedyś się tak mówiło. Znaczy, nadal chyba u niej w domu tak się mówi, no ale. No też już nie zgrywaj takiego świętego, bo sam co chwila przeklinasz. Prawda jest taka, Do że no, ona po prostu nie, nie, mi, że nie, mi, nie może. Mi, że nie przeklinam. Ja nie przeklinam już. Nie przeklinasz. Ona myślałem, że już nie odpuści, ale już chyba sobie poszła, więc ym, Więc mamy, mamy czas. No. Nie ma wielki, możemy nagrywać muzykę. Juan! Sprawdzam obiekty. W Ogólnie mieliśmy robić muzykę i co? No właśnie, tak nie za bardzo. Jak ja... wygląda w tym nowym obiektywie? E... Dobrze, rozumiem wszystko, już A co Dredziarz w ogóle tam robi? Nie wiem, wyrywa to ryba te swoje kokuryny. Kokuryny? Dziewczęta. A to od kiedy się mówi kokuryny na dziewczęta? W ogóle, jak dziewczęta, kto tak mówi w ogóle, Chłan? Dziewczęta. Teraz się mówi szmule, laski, szmaty. E, przepraszam, to za to sam... Ja wiecie. świecie. <laughs> za to stan nie przepraszam. Zabiją mnie. Gatka szmatka, gatką szmatką, w każdym razie musimy zrealizować piosenkę, tak? Bo tutaj. Nie, nie przy... kolejną, jeszcze powiedz mi. Nie, no, jeszcze, jeszcze tylko powiedz mi, że jeszcze z nim. Nie, ale weź tą lampkę! Ale jak kolejną? Posłuchaj, mam absolutny hit, mówię Pamiętasz ci. Pamiętasz ja ostatnio, jak przyjechało koronawirus, koronawirus? No ale no to to jest moja wina, że on jest troszeczkę. E, ty nie do... Nie, no ty jesteś niedorozwinięty, Dredziarz, bo robisz mi wstyd i to zawsze jest tak samo. Nie, ja sobie tylko siedzę. Nie, nie, bo robisz mi zawsze wstyd. I... Nie wstyd Nie, Zawsze robisz i zrobiłeś wtedy ostatnią taką obrzydliwą piosenkę. Że e. zrobiła. Ale to ma więcej niż dislajków niż lajków. No ale ma więcej wyświetleń od ciebie. że Naprawdę tak jest, że ma więcej dislajków nie. niż lajków? Nie. Tak, no ale nie ma więcej wyświetleń. Kłamie bo, z Nie ma, ma. Nie ma. Się, tak. Nie, masz. A, nie masz więcej wyświetleń. Kłamie. Ja, ja ci mówię od razu. Że? No, że to jest masakra. No ale no to dlatego ja mówię, Dzieciakom że on się, się do niczego nie nadaje Dzieciakom się Nie nadajesz podoba. się do niczego. Ale to ty się nie nadajesz. Ja nie wiem w ogóle, czy, czy postara wypuszczać z nim, bo to się ośmiesza tylko. Ja nie chcę tego słuchać. Pamiętasz, co to za no. Tu nawet nie chodzi o to, że piosenka jest zła, tylko po prostu jego wizerunek takiego. No zobacz, zobacz jak on się zachowuje. To jest okropne, widzisz? Ty wiesz o tym, że po tym momencie, jak wy zapuściliście mi tego porostara, to ja musiałem iść do szpitala, w którym mnie troszeczkę tam musieli podreperować? Widocznie, no to była za dobra i nie byłeś w stanie jej słuchać. Była za dobra dla ciebie. Dobra. To robimy piosenkę tylko z tobą, tak? On, on będzie siedział i się... No on będzie siedzieć i się patrzeć, no co ty nie, on... Nawet nie masz szans, że ze mną coś nagra, daj no, spokój. Jak tam wejdziesz, to się y, szybciej spoczysz, niż coś nagra. No ja, o no, żeby się nie zdziwił. Nagrywamy? Z tobą nagrywamy. na no pewno. Dobra, teraz zostawiam tutaj kamerkę i, i nagrywamy. No, no to ja wezmę ale kamerę. Pani, bit zrobiłeś taki. Jest, nie? Elegancko. Taki. Jest elegancko. Dużo i teraz w końcu mam energię do tego. Myślałem, że zrobisz gorzej, szczerze, myślałem, że zrobisz gorzej, ale zrobiłeś wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo dobrze. Jak wyjątkowo, zawsze wyjątkowo, robisz dobrze, to teraz jest wyjątkowo dobrze. Rozumiem. No to dawaj, skakuj tam. Pajacz, to Chcesz wiatraczek wyłączyć, nie? Jak będę Wyłącz tak, wiatraczek, żeby tej, tego. Zamknij okienko. Zaraz zrobimy. Ić, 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 ciemniaku ty. No i taki będzie kawałek, że. Klasa! Postrz się, normalny potrzeb. Dobra. Uff. No, ciekawy jestem, co on tam nawija. No, ja też jestem ciekawy. Raczej nic nic Dobra. kreatywnego. Dobra. Słychać mnie, wszystko gitara? Jest super. A czy ty mnie słyszysz? Ja oczywiście ciebie słyszę. No to super. No, lepiej wolałbym mnie słyszeć. Dobrze. Słuchaj, mam do Ciebie sprawę ważną. Czy mam chodzić, czy teraz, czy mam nie chodzić? Poczekaj, wiesz Chła. co? Ja ci tutaj, ci tutaj poczekaj. Ja Ci włączę tam bit i lecisz, nie? Dobra. Co Ty chcesz ode mnie? No, nagrywam Cię właśnie. Na, no. Nagrywamy, tak? Lecimy. Chciałbyś zarobić dużo pieniędzy? Co się co mówisz, drewia? Nie, nic. Nie, nic. stracimy! Nawet go Dawaj! Wycisz go, wyłącz to. No, wyłącz, wyłącz to. O co chodzi? No, chciałbyś zarobić pieniędzy dużo? A o co znaczy? No jak co to znaczy? Żeby ci już nigdy nie brakowało. Niech sobie nagrywa. Co to znaczy, żeby mi nie brakowało pieniędzy? Ale po co ty nigdy. to, to robi? No, żebyś dla... miał pieniędzy i nigdy ci nie brakowało. Ale w zamian za to? W zamian za to, że mi pomożesz. Po prostu. Ale po co? O co chodzi? Chodzi o to, że chce się dograć i on nap nap naprawdę nie musi o tym wiedzieć. A Ale ja. ja, ja, ja Ale ja mam kontrolę nad całymi zyskami całego hmm. kanału i potrafię całe zarobki przesłać do mojej własnej osobistej kieszeni. Do mojej kieszeni. I dla co... mnie ile by było? No ja mógłbym się z Tobą podzielić. Ja mógłbym się z Tobą podzielić tą kasą, Juan. Przemysł Pomyśl ja to, naprawdę. 50% dla ciebie, 50% dla mnie. Ile pieniędzy, w, ile w gotówce to będzie? Nie wiesz, ile się wziął za dobrą Ile on pieniędzy zarabia na tym kanale? I czy ja w ogóle, czy to jest Nie mogę ci graw... tego tak powiedzieć na kamerach, ale to są To są bardzo duże pieniądze. Dobrze wiesz, ile zarabiają artyści i osoby, które czy to jest tworzą więcej muzykę. Jest 100 tysięcy dla mnie? O, oczy... Ale zależy w jakim czasie. Co, on, tak? on jest on tępy, jest on nawet nie wie, co ja robię, on nie ogarnia życia. A ja mogę ci y, zasponsorować drugie studio tak naprawdę. Ile dajesz za to studio? 400 400 a chciałbyś mieć drugie takie studio? Kolejne? Jest to możliwe do wykonania. No, nie słyszę nic, mówisz coś? Nie, super bo ty, było. Ty, może byśmy go wrócili na piosenkę. E, nie ma takiej opcji. Na drugą zwrotkę, no... mało ty byś nie tam zaśpiewał. Tak, no, Pan, nie tam, tam nie opcji. Znaczy podratowałbym tam numer, nie? Trochę. Podratował? nie podratowałbym coś, co. mi przed chwilą, co zaśpiewał i... Dobry, dobry bęgerek, nie? Ty, ty jaja sobie ze mnie w tym momencie robisz. Ale to ty robisz sobie jaja, bo nie ogarniasz życia. On by... Wchodzisz do kabiny. On by, on by... O... o smatach by nawijał. O tym. O... o tym by nawijał. No, o, o tym, ty, o ty... co lubisz, o tym, ty... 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 ty, ty... ty... co lubisz. O tym, co lubisz. Dałbyś mu szansę. Powiedziałeś, że gardzisz czymś takim, a nagle chcesz mu dawać szansę? Zobacz, on jest człowiekiem, który się zmienił. Zobacz, na jego, aż mi się uśmiech pojawia twarz, na twarzy. Zmienił się? Pas, tak. Jest I uważasz, to... że, że co? Że nagle wejdzie i nie, nie będą mu w głowie szmaty, tylko nagle będzie wspaniałym, olśnionym człowiekiem, który nawrócił się na dobrą stronę życia, tak? Szkaszka! Szka! Zobacz, widzisz pajaca? Nie ma... Dobra. Nie rób tak, bo nie pójdzie to. Nie, ja tylko tak powie, zrobiłem, żeby, żeby poszedł sobie dalej, bo nie skończyłem z Tobą rozmawiać, a wiedziałem, że jak tak, tak zrobię, to sobie pójdzie. Poczekaj, tak, zaraz go wrócimy. Słyszysz mnie? Słyszę, słyszę. Niech tak nagrywa no do dalej. Dobra, jeszcze raz, nie? Dobra. Tak? No. Pogłosik masz? Dobra, lecimy raz jeszcze. No, to dobra, lecimy! Widzisz, jak go łatwo spławić? Czy to Ja, co ja nie jestem, to nie jest moim, wiesz, intencją, żeby go, ale on no musi nie. też coś z tego mieć. Będzie miał. Obiecujesz mi to, że oddajesz mu swoją połowę, ja zabieram jego połowę. Tak. Ja się z nim dogadam. Ja mu mogę dać e, dużą, dużą e, popularność i rozgłos, e, robiąc e, eee, takie nie. wielkie, wielkie, wielkie hity, które możemy stworzyć razem. On tego oczywiście i tak nie doceni, ale no. no choć może no. mu powiem po prostu, że ty mu podbijesz na razie i wejdziesz tam i romniesz drugą zwrotkę, zanim on się zorientuje. Tylko tyle, po prostu. No nie wiem. ja On ma problem z podbitkami, nie? Mógłbym no to powiedz mu, tam... mu, że mu podbijesz to, a potem wejdziesz i romniesz od razu drugą Zwrotkę, rozumiem? Dobra. Te Dobra, no. Znaczy, nie, nie, nic, nic. Chodź cho, na chwilkę. Chciałbym ci pomóc. Mi pomóc? No? Czym? No, chodź, siadaj. Słuchaj, jak wiesz doskonale, ja na przykład strasznie szanuję to, co ty robisz, i muzycznie, i w ogóle życiowo. I Karina mi się też podoba. Żartowałabym. Nie, nie jest to nie mój styl w ogóle, takie akcje. Żart, to mu żart. <laughs> Co ja masz teraz na myśli? Bo nie, Dobra. Bym, nie, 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 to był taki żart. Ale słuchaj, uważam, że w tej piosence brakuje takiego wysokiego wokalu podbitkowego, i myślę, że on po prostu by się do tego nadał idealnie. To nie jest zbyt wymagające, no raczej nie zepsuje tam nic. Dobra. To jest fakt, ja na no, delikatny problem z tym parkietkami, ale to nie wiem czy jest odpowiedni do zrobienia tego. Słuchaj, nie, A chwilę. No, ale mogę go sprawdzić proszę? Mogę go sprawdzić? Mogę go sprawdzić. Nie, dla mnie mogę go spra to no, stracimy, no przecież to nie, jakby mikrofon. Ale, ale ja go sprawdzę. Nie, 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 nie. Można, jeżeli jesteś stanie zrobić Zrób szkę! Proszę jedno. Szka nie, nie. No nie, nie. wiem, to ja mam takie problemy z tymi podbitkami. No nie, nie. wiem. Akurat o... podbitki, on robi dobre. No to ja wiem, że on robi dobre podbitki. Ale tylko podbitki. <laughs> tylko bez żadnych przeklinania yy, te podbitki mają być. <śmiech> jeżeli będziesz <laughs> robić. Lecisz. Na tym polu ja i ona się. No dobra. To idę tego, mu pomóc, nie? <laughs> uh! Za dużo tych za dużo, podbitek. Za dużo! Za dużo, za dużo jest ja. podbitek. Pusta. A co on robi? Ej, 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 ej co on robi? Dobra, co? Ale nie, no, do... nie ma opcji nawet! Nie ma opcji! Wy... No dobrze, do... mój został! No nie ma opcji! Nie rozumiesz? Odsuń się! Daj mu spróbować! No, odsuń. no czemu? Odsuń się! Odsuń się! Zobacz, że dobrze mu idzie! No odsuń się! No nie no, poczekaj, odsuń się, nie śmiej no. się ze mnie, tylko odsuń nie śmiej się! Nie, nie, nie! O nie! Nie, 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 nie nie ma opcji nawet takiej! Nie ma. Ja wyłączam to, wyłączam to! Wyłaś stamtąd! Wyłaś! Wypierd... Wyjdź, wyjdź stąd! Wyjdź stąd! Wyjdź stąd! Wypierdź! Wy... Wy... SUT tam! I co? I do, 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 do czego ty dopuściłeś? Do czego dopuściłeś? Ja stąd idę, ja, nie, ja tą Juan nie rozmawiam dzisiaj. Idę po prostu stąd i się, jestem obrażony na ciebie. Mam to po prostu gdzieś. Zresztą Karina przyjdzie, weźmie kamerę potem, dobra, ja idę w ogóle, ja mam... Nigdzie nie idziesz. Mam to. kosach! Nigdzie nie idziesz! Nigdzie nie idziesz! To... Nie idzie. nie, nie idzie. Cześć tu Juan nie idzie. Chciałem wam tylko powiedzieć, że zostałem wciągnięty w jakiś dziwny spisek. No i nie ma go. Chcesz zarobić czy nie? No I tak będę do ciebie przychodził. Zdenerwował Gdy się. Z ale go lubię bardziej. Jakby znam go dłużej, no nie mogę na to pozwolić na to, żeby on. Ale ja ciebie rozumiem. Ale ja ciebie, rozumiem, powierze, ale ja to, ja ciebie bo, rozumiem. Jak nie są że w tą stronę to pójdzie. Powiem ci tak. no Mi też jest go trochę szkoda, ale e, po jego e, zachowaniu ostatnio, no, nie mam do niego skrupułów, chciałbym zrobić tą płytę, e, pokazać się jak z najlepszej strony. Ale a zobacz, on... jak on będzie wychodził za każdym razem. To ty ale nie ja marzesz. i tak będę on, przychodził. Ale, ale, ale obchodzi no, mnie to, jak on nie będzie tu. Jak on tu nie będzie przychodził. Chcesz to nie zarobić będzie... kasę, czy nie? No a, króciutko, chcesz. No, chcesz zarobić spokój, czy nie. Zobacz to. On nie przyjdzie, to nie będzie piosenek. Piosenek, to do czy od się dograsz? Do ciszy się dograsz? No weź no ty nie. się w głowę. No Nie, nie. No. wymyślę. No dlatego. Yy, no on i tak musi zrobić tą płytę, tak? Nie oszukujmy się. I chcę, żeby zrobił ją ze mną. Zobaczmy panie... tak, że po prostu za każdym razem on będzie tu wjeżdżał, nagrywał tą zwrotę pierwszą, refren, a jego drugie zwroty będzie... Były lepsze i gorsze. Będzie... I gorsze. Ja po prostu będę wiem. Ale przychodził jak go nie będzie. Rozumiem, ale co z refrenami i co z projektami, które będziesz do niego wysyłał? Nic, to może nie, być to problem. Nie, się albo dostanie po prostu na końcu już płytę. Ja wiem, kto go wydaje, to po prostu wyślę całą płytę. Do myślisz, że, myślisz, że przez ten, myślisz, że przez ten cały czas się nie, nie zorientuje? Nie wiem, ja bym po prostu wysyłał mu to, a potrafisz, A potrafisz zrobić dwie kopie i, i zrobić coś takiego, że będzie e, numer i kawałki tylko z nim, a końcowym efektem, oczywiście, będzie jeden wielki folder. Z naszą wspólną współpracą, na której nie ty zyskasz. Ja, i ja wiem o tym, że ja nie chcę tych już pieniędzy. Ja, ja nie chcę. Dobra, nie gadaj ja, głupot Nie, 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 nie chcę. No a co, chcesz mi pomóc? Wiesz, że mam talent, wiesz, że, że robię dobrą muzykę, tylko nie chcesz się przyznać. Spróbujemy zrobić to tylko raz. Jak się to nie uda, koniec naszej współpracy. Dobrze. Mojej i twojej. Dobrze. Ale wszystko jest na ciebie. To nie jest w ogóle mój pomysł No ja zawsze, jest nie... zawsze jest wszystko na mnie. Zawsze ja jest wszystko na mnie i zawsze podejmuję się. największe ja ryzyko. Ja Dlatego mi... ryzyko. Dlatego zrobię to i, i pomogę tobie, i też pomogę sobie, no, a on. Zachowuje się jak zachowuje, zrobimy to tak, żeby było dobrze. Nie podaję ci ręki, ale niech będzie. No, także wszystko Coś wiemy, tak? ale wiesz, że wykonamy kawał kawą dobrej, profesjonalnej roboty. Dredasz, powiem Ci jeszcze raz to. Nie obchodzimy, co się z tym stanie. Że ja nie chcę stracić, jakby wiesz, go. Ale go nie chcesz stracić. Nie, jakby, no ale zyskasz. No dobrze, ja, ja nie też ważne, go lubiałem, nieważne. Nie? Nie Czy jest... lubiłem, lubiałem? Nie wiem, już jestem zmęczony. Słuchaj, Siedzę tu cały dzień. Ja wiem jedno tylko. Że chyba czas, żebyś ty też. No tak, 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 tak. Tak ja wiem. rączkę... Grabz daj mi kamerę, bo Kamus jest strasznie zdenerwowany ja... przyszłam po sprzęt. Przyszła A to co oddaj... tutaj robi? Co się stało? No kazał zabrać kamerę, tak? Weź no się. i Co się stało? No czemu, czemu ty mnie nagrywasz w ogóle? Bo mogę. Nie mogę. Czemu ja to coś... ona mnie nagrywa? Nie, nie nagrywają ja ja kamerę. Jejeje. Ale czemu on w ogóle jest skórzony? Dobra, wychodzimy stąd. Nie eee, w kontakcie chłonnie.